Hej, siema. To jest odcinek z prób czasowych, obydwu, bo jak wiecie, co tydzień Rockstar dodaje nam do GTA próbę czasową zwykłą, w tym tygodniu jest to Vinewood Hills, i próbę czasową RC Bandito, w tym tygodniu jest to plac budowy numer 1. Dzisiaj zrobimy obydwie próby. Ja już je w tym tygodniu robiłem, więc nie dostanę za nich ponad 100 tysięcy, a jeżeli wy je zrobicie za pierwszym razem, znaczy za pierwszym, zrobicie je pierwszy raz w tym tygodniu, udadzą wam się, to dostaniecie razem 200 tysięcy za obydwie próby. Po 100 tysięcy za próbę. Jeżeli ktoś nie ma RC Bandito, no to nie może zrobić próby czasowej RC Bandito, a tą pierwszą próbę może zrobić każdym pojazdem tak naprawdę, który nie ma żadnych boostów ani nic. Ja będę to robił pojazdem Bati za 15 tysięcy, oczywiście w pełni ulepszonym. Mam nadzieję, że wyjdzie mi to za pierwszym razem. Ostatnio wyszło za drugim. A więc dobra, sprawdźmy sobie, gdzie mam jechać. Mamy jechać tak i to jest niby 6 kilometrów. I niby tak pojechać. Możemy za pierwszym razem tak spróbować, ale ja ostatnio zrobiłem inną trasą. Dobrze, to możemy pojechać tak, jak tu nam pokazuje normalnie gra. Bo dlaczego by nie? Dobra, to lecimy. Na wykonanie próby mamy lekko ponad 2,5 minuty. Pamiętajcie, aby Bati zawsze stawiać na tylnym kole, ponieważ wtedy jest troszeczkę szybsze. Znaczy zawsze. No na prostych, bo jednak na tylnym kole nie skręci się motorem. Ale tam, gdzie można, to powinno się stawiać. Jak nam długo by nie wychodziła jakaś próba w tym czy w przyszłym tygodniu, to będę zmieniał Bati na Shotaro, które jednak jest trochę szybsze, gdy nie jedzie na tylnym kole Bati. No, jak jedzie na tylnym, to chyba jest podobnie, albo nawet Bati szybsze. I Shotaro nam raczej wyjdzie szybko próba, ale wyzwanie musi być jakieś do zrobienia. Bo co to za wyzwanie, gdy się wie, że się uda.
Ja dobrą trasą pojechałem. Chyba gdzieś nie skręciłem, nie jestem pewien. Dobra, 2 kilometry. Shit, barierka. Cholercia. Będę musiał wiedzieć, żeby tutaj nie jechać tak na przełaj. No dobra. To my się cofamy do początku. I jedziemy jeszcze raz. No i lecimy. Generalnie próba czasowa jest trudna, znaczy nie trudna, tylko prosta. Chociaż są niektóre trudne, szczególnie taka jak wjechać albo zjechać z góry Chiliad. Takiej to raczej nie nagram. Chociaż w sumie godzinny odcinek. Czemu by nie? Ja wiem, że pedy to jest jakieś utrudnienie dla gracza. No ale tutaj powinny być wyłączone coś takiego, że pedy mogą uderzyć. Jeszcze stał na środku skrzyżowania. Dobra. No to lecimy do 3 razy sztuka. Jak teraz się nie uda, to lecimy moją poprzednią trasą. Dobra. Tutaj nie staje na przednie koło. Nie wiem w sumie dlaczego. Ojej, dobra, udało się. Git. Okej. W komentarzach możecie pisać, czy wam się próby w tym tygodniu udały. Jak wam się w ogóle zniżki podobają. Bo mi się kompletnie nie podobają, ale jestem w stanie to zrozumieć, ponieważ no niedługo wchodzi DLC. Wiem, że raczej jakieś bardzo dobre nie będzie, ale to autko mi się nawet spodobało z artykułu. Mam nadzieję, że wejdzie od razu, a nie, że co tydzień na przykład będą wypuszczali jakieś autko albo co 2 dni. Dobra. Planuję też odcinek, gdzie pokażę wam swoje statystyki. Ile zarobiłem, ile czasu spędziłem w GTA Online. Ojejku, jejku, jejku, dobra, tędy, dobra, git. Uratowałem się. Dobra, ale jedziemy tędy. Tutaj można na chwilę na tylnie koło. Tutaj hamujemy. Wjeżdżamy. I jedziemy tędy.
Nienawidzę takich górskich zakrętów, gdzie nie widać, czy coś jedzie. Dobra. Cofamy się i jedziemy inną trasą. Ta trasa może zdziwić, bo na początku jedziemy w kompletnie jakby inną stronę. Musimy jechać tutaj. Ja już wam tłumaczę. Tutaj co prawda zakręcamy, tu można na jedno koło długo stanąć, a tutaj mamy ciągle prostą drogę, tu skręcamy, tutaj lekkie zakręty i mamy autostradą do punktu. Wydaje mi się, że to jest, znaczy od razu taką trasę wykminiłem, ale pytanie jest, czy teraz znowu mi się uda. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Autko oczywiście musiało mnie pchnąć. Oczywiście. Przez moją głupotę, bo zamiast jechać środkiem, gdzie miałem szansę skręcania i w lewo, i w prawo, to oczywiście musiałem przejechać sobie tak obok autek. Oczywiście. Bo to wcale nie było do przewidzenia, co się stało. Dobra, jedziemy. Już mnie wkurza ta próba. Ale może się po prostu przed kamerą. Pierwszy odcinek mój z prób czasowych i z głosem, więc stresik może zjadać. Nie no, bez przesady. Tu sobie skrócimy. Oj, musiało nas podrzucić oczywiście. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj, Baty, dawaj. Tutaj skręcamy. Git. Proszę nie, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Oj, chyba będą dwa odcinki. Jedna z RC Bandito, jedna zwykła. Bo coś mi nie idzie. Chyba to nie jest mój dzień. Chyba nie jest mój dzień. Symeon nie przeszkadzaj, nagrywam próby czasowe. Dobra, udało się minąć to autko bez skręcania.
Tutaj tędy. Czyli mógłbym tam skoczyć trawą, skrócić tutaj o. Następnym razem tak spróbujemy. To by mogło nam parę sekund zaoszczędzić. Dobra. Jak na razie jest ok. Jak na razie jest ok. Jest bardzo ok. Nawet bardziej niż bardzo. Nie, no to fajnie. Co mnie podbiło? Co to było? Ja się pytam, kurde, co to było? Byłem pewien, że 5 minut mi ta próba czasowa zajmie. Zaczekam, aż autko przejedzie i lecimy. Tu muszę pamiętać, żeby skrócić zaraz. I skrócę. Musi się barierka skończyć. I git, skracamy sobie. Dobra, jest git. Skróciliśmy i nam to zaoszczędziło, mam wrażenie, czas. A ktoś zaprasza do napadu na więzienie. Czy napadu, to w sumie nie jest napad. Ucieczka z więzienia. Nie wszystko poszło po mojej myśli. Tam spadliśmy na trawę lekko. Ale skróciliśmy tam na początku, więc może jest podobnie jak wcześniej. No jak robiłem tą próbę za pierwszym razem, znaczy za pierwszym, za... No jak mi się ją udało, to miałem zapas prawie 10 sekund. Dobra, jedziemy dalej, trudno się mówi. Dobra, jedziemy. Już jest, że ja nie wiem, ile mam do celu. I nie mogę sobie obliczyć w główce, czy mi się to uda, czy nie. Dobra, tu już powinno pójść z górki.
Trudno. Teraz ja zjechałem poprzednio. Mam dobry czas, ale teraz nie zjadę. Na dół. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu jest meta. Dobra, udało się. 8-sekundowy zapas. Jest dobrze, jest dobrze. Teraz szybko przejedziemy się na próbę RC Bandito. Ile mamy? 4 km. Wiecie co? Ja wezwę opresora, żeby tutaj was zbytnio nie zamęczać. Opresor 2. Nie jest to fajny pojazd. Ja go nie lubię, ale to akurat każdy musi przyznać, że przydatny jest. Jak żaden inny pojazd tak naprawdę. Tego mu nikt nie odmówi. Przydaje się do napadów, do, można powiedzieć, wszystkiego. Jak macie jakieś sugestie na odcinek, nie wiem, jakie odcinki jeszcze by tu nagrać. Będę nagrywał napady, to na pewno. Może poradniki do napadów zrobię wszystkich podejść. Ale jak macie jakiś pomysł fajny, możecie pisać w komentarzu. Chętnie nagram. No. Generalnie mam wrażenie, że ta próba RC Bandito, praktycznie połowa prób, wybacza bardzo mocno błędy. Bo da się popełnić dużo błędów, a i tak tą próbę zrobić. Jeżeli kumacie, o co mi chodzi. Bo ja na przykład jak ją zrobiłem, to walnąłem się w ścianę, musiałem cofnąć, a i tak mi się udała. No, zadanie ukończone. Ja ich tak nie robię, więc szczerze mówiąc nawet nie wiem, co dają. Oczywiście tu musieli być robotnicy, bo czemu by nie? Dobra, jedziemy. A tu zawsze za wcześnie. Dobra. To jest taki moment dokładnie. Dokładnie, ale jedziemy dalej. Nie zrażamy się tym.
Nie chcę spaść, naprawdę nie chcę spaść. Oczywiście RC Bandito musiał się zablokować, bo czemu by nie. Dobra, teraz już na pewno musimy się cofnąć. Ojejku, jejku. No oczywiście musiało nas zrespić. Zawsze w tym miejscu respi. Nie mam bladego pojęcia dlaczego. Nie mogliby, nie wiem, dać trzech miejsc, gdzie się ludzie spałnią, po nieudanej, dookoła tego kółka na przykład. Przecież w graczy i tak się nie da wjechać RC Bandito w trakcie próby czasowej. Więc by to nie przeszkadzało jeżdżącym. Mam nadzieję naprawdę, że odcinek nie będzie za długi. Ale po jakimś czasie się wyćwiczę. Nie bójcie się. No i teraz pięknie poszło. Oczywiście powiedziałem to i już coś zwaliłem. Ale my się tym nie zrażamy. Pozytywne nastawienie musi być. Bez tego nigdzie nie zajedziemy. Chyba za mocno tu hamuję, ale nie chcę spaść. Okej, tutaj tak zjedziemy powoli, dobra. Tutaj się nie walnąć w murek. Tutaj dobrze skręcić, tutaj tak o. Dobra. Tutaj dobra. Tutaj tak. Na razie nie jest źle. Na razie jest okej. Nie wiem, gdzie jechać, ale dobrze nie skręciłem od razu w lewo, bo tak chciałem zrobić. Generalnie nie pamiętam ile, ale jest dużo prób czasowych RC Bandito w nazwie, które mają budowę. O Jezu, my tam mamy jechać? Fuck. Fuck, no już mi się nie uda. Chociaż... Dobra, jest. A więc w takim razie dzięki. No i co? Widzimy się następnego dnia. Ja to nagrywam w piątek, a wy to prawdopodobnie ujrzycie w sobotę. Albo w niedzielę. Raczej w niedzielę. Więc widzimy się jutro. Siemaneczko. No i co? Cześć.
PlayStation.